Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy lekarzami. Chodź, chodź bracie. Dobra, co będziemy tutaj? Dobra, będziemy czekać. Co ty robisz? Co ty robisz? Gram. Nie, dobra. A dobra, ja będę się śmiał. O nie, nie, śmiech. Dobra, a teraz ja idę. <laughs> Świetna zabawa, co? Świetna. Proszę wypuścić mnie. A to co to? A dobra, pacjenta trzeba zabrać. Pacjenta, dobra, proszę wchodzić. O, jaki grubo! <laughs> Nie, nie, Artur. Znaczy, bracie, pomóż. Kolega! Kolega! Chodź! E, kolega, teraz ty idziesz. Dawaj, razem idziemy. Ty, coś się zepsuło. Kolega, co ci się stało? Kurde. Ała. Dobra, chodźmy, chodźmy na jakiś patrol. Kolega, idziesz? Idzie, idzie. A ja kieruję. Słabo cię słychać, bo nie masz mikra. Ok. No wiem, o co ci chodzi. Mm, dobra. Mam mikrofon. O, mam mikro. O, mi, masz mikro? Dlaczego ja o tym nie wiedziałam? Już mówię, że na początku. E, stój. Mam mikro. Off. Ej, jeszcze z błędem to napisałeś, ale ok. To odezwij się, jak masz mikro. Odezwij się, jak masz mikro.
Hmm. No przecież ty masz mikrofon, to mów.
Halo.
E, to ty? To ty?
No jak?
Co? Ale mówię, że nie masz mikra.
Już się pomyliłem.
Głośniej. Mm, ale przecież mówię, że nie masz mikra, e. A mojego TikToka obserwujesz?
Tak.
Głośniej.
Tak!
Dobra, nie słyszałam jak coś. Dobra, jedziemy. Ty dopiero, dopiero się dowiedziałam, że masz mikro. Może dawaj się poznamy, ja jestem Igor.
A ja? Artur.
Dobra, ale fajnie. Dzisiaj razem jeździmy sobie na patrolach, tylko benzyny trzeba zaparkować.
<laughs> No jak? Bez benzyny będziemy jechać, czy co?
Ale powiedzą jest na olej. <laughs> Przepraszam.
Jeszcze coś do mycia jest na stole.
Ej! E, e! Nie! Nie! E, no! Zapa zaparkuj do tankowania. Benzyn...
A, a tu nie ma tankowania, człowieku.
Właśnie.
Tu nie ma tankowania!
Dlaczego? Jak... Ty. O, dobra.
A obserwujesz mojego TikToka?
Mm, tak.
To ja powiedz, jak się nazywam.
Ar Artek zero, Artek.
Zero Artyk zero.
Kuźwa, pomyliłem się. To nie przekleństwo.
A, myślę, teraz zostawiłeś mnie.
Dobra, wsiadaj. Nie ma po co wracać dziś.
A ja jestem wysoki od ciebie, chciałam powiedzieć. Jak ktoś mi nie chciał dodać, to piszcie. E, na tym komentarzu się nazywam Artur jedenaście.
Znaczy, a mnie to nie dodawać. Możecie mi dodawać, bo mi się nie chce.
Gdzie ty, człowieku, co ty robisz?
O, spier. Dolkę. Dolkę robię. Do, dolkę ci.
E, chciałam ci powiedzieć, że karetka się rozwaliła.
A to w sumie tam.
<laughs> A to w sumie tam.
Gościu jak się da.
Chodźmy na S O R.
Nie, bo kopię dziurę.
Jaką?
Dobra, gdzie, gdzie jest S O R w górę?
Tu jest S O R!
Łopatą przywalić? Dobra, to trzeba mnie z łopatą. Co ja robię? <laughs> Nie.
Ej, no chodź na grzebień. O, kobieta!
Dobra. O, dobra.
Ku.
Kurde.
Ku. Na. U.
Przepraszam, to kolega, ale nieważne nawet.
Przepraszam za przekleństwo.
My tutaj bez przekleństwa nagrywamy. Dobra. Do karetki! To jest wezwanie, kuźwa!
Nie mogę, bo ja, ja dzisiaj zostaję.
No dobra, to jedź.
Ja, ja zostaję dzisiaj.
A gdzie?
Yy, yy, w szpitalu. Dzwoni ktoś.
Kto?
Nie wiem, ktoś.
A to nie ja. No kto? Na bombach jadę.
Halo, halo.
No.
To ty dzwonisz. To ty dzwonisz.
Jest. Ja nie <laughs> dzwonię. Dobra, chodźmy na patrol. Ej, dobra, mamy wolne, dobra, chodźmy.
Jakie wolne?
Wolne mamy już. Tylko wyłącz bombę, powiedziałem. Dobra, ja, ja, ja idę. Mm.
Wow, mam mm, lepszą, a, przepraszam, lepszą furę od ciebie.
Prześpisz się. Nie, po prostu tak. Mm, dobra, ja prześpię. A jak coś to koło mnie możesz.
Mm, zarobi się.
Dobra, jest niedziela. Ja sobie po...
Jest sobota, nie?
Nie jest niedziela. Dobra, stójcie, wyjdziemy się zaraz, jak będę w łóżku.
Jest.
Dobra, żartowałam z mózgiem. Dobra.
No ja idę się jeszcze jeszcze jestem przebrany, ja nie
<laughs>
Muszę się ubrać w kąpielówki.
A, no dobra.
Kąpielówki też się przebiorę.
<laughs> Ja idę do jacuzzi.
Dla dziewczyny.
Ja idę do jacuzzi, tylko zaraz. Dobra, kolega, szybko, chodź na mój basen.
Ty, e, chciałam się ciebie zapytać.
No.
Czy ty, ty masz strój Ronaldo?
No, jak na sobie, w Robloxie to tak.
A ja mam tak naprawdę.
Trzy!
Co?
Dobra, słychać nas. Dobra, chodź i zaraz będziemy grali w piłkę.
Nie, ja idę do siebie do basu.
Szybko, szybko!
Igor, kobieta jest jakaś w tym na chacie.
No na pewno, jak nagrywanie złączyłem.
No patrz!
Ehm, za, zaraz będziemy. Tyk! Dobra, już, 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 już!
Stój!
Już! O, dobra, stoimy. Dobra, dobra, strzelimy! Nie, nie, nie!
Ale trafiłem. Igor, ale wiesz, że to był gol? U, u ciebie?
Gol! Jest! Jest debil! D.
Kurde! No.
No gol!
Gol, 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 gol. L, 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 L.
L L K! <laughs> Ej, wyleciała piłka.
D.
Ty, tej piłki nie da się.
Kurde.
Kurde no. Nie no, kolejny gol.
Dwa. Jeden.
Zero. Dobra. Trzy. <laughs> Nie no, nie umiem. <laughs> Samobuja sobie strzeliłeś.
Samobóje się nie liczą.
Nie no, samobuja się liczą.
Jeden.
Nie, róg. E, dobra. No, nie wiem.
Trzy.
E, to się robi tak.
Trzy.
<clears throat>
Trzy. Trzy.
To się tak robi. Przepraszam, jak coś. Chciałem pokazać, jak się robi. Trzy, dobra. Trzy.
Cztery do dwóch.
Ej, ej, Ronaldo czy... Ronaldo czy lewy?
Ronaldo.
Nie, lewy. Moim zdaniem lewym. A wasze widzowie jakim zdaniem?
Stój, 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 stój.
Dobra.
Stop mecz.
Widzowie, jutro pokażę twarz o godzinie. Czy, znaczy nie wiem, pojutrze pokażę twarz. Oraz stójcie, zaraz znowu będzie. Widzowie, już będziemy musieli się żegnać, ale dla was będzie ostatni gol. I zapamiętajcie, że pojutrze będzie moja twarz. Mm, jest! Dobra. To widzowie, to na tyle. I kończymy ten odcinek.
Bye bye, bye bye.
Stój, stój, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź.
Muszę się zobaczyć, czy mam jeden mecz.
Taki.
No, mam jeden mecz.
Chodź tu, chodź tu.
Jeszcze na Orliku.
Dobra, chodź tutaj, cho, chodź po mnie. Na trzy, cztery machamy. Trzy.
Stój.
Kurde.
Już.
Trzy, cztery. Nie, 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 stójcie. Stójcie, nie to jak klikam inwentory. Dobra. Pa. Pa.
Bye bye, bye bye.